Cześć kochani, witajcie w kolejnym odcinku z Terrarii. Nasz pierwszy, można powiedzieć, odcineczek po tym, jak przeszliśmy do trybu hardmode. No i jest noc. Nie wiem czemu, w sumie chyba ostatnio jak wychodziłam, to była noc. Myślałam, że to jakoś tam się robi, że się ogólnie i tak rodzimy w dzień. No ale jak widzimy, jest noc, no i noc sobie zostanie. <laughs> Czekajcie, jeszcze wiecie, co ostatnio odkryłam? Ale chyba nie odkryłam, a nie, jednak jest. Że z tego można robić skórę. A tak tylko chciałam. Dobra, więc tak jak mówiliście, że w nocy mogą przychodzić bossy randomowo. To nie jest fajne. <laughs> No ale cóż, co ja bym chciała? Przede wszystkim zobaczyć, gdzie je mamy, jaki biom. Tak, tu jesteśmy centralnie na środku, to więc ja wybieram w prawą stronę. O, gwiazdka. Mam nadzieję, że znajdziemy... O, nasz super mieczyk. Tak, teraz to po prostu te mopki, które... Oczy, co to jest? O Jezu, ja tak wilków nie lubię, one... Dobra, wiecie co, jak... O Jezu. Właśnie chodzi o to, że ja mam za mało... Jezu, te wilki. Idź. Te wilki zawsze mnie zabijały. W ogóle jest śnieżyca i z tego, co kojarzę, w śnieżycy jest możliwość, że pojawi się jakiś golem, tak? Golem bodajże. Tak właśnie na biomie śnieżnym w śnieżycy pojawia się golem. Ja pamiętam, bo właśnie go biliśmy ze Stalkerem. Jak sobie graliśmy, tak sobie o prywatnie, jak się uczyłam. Ja na razie nie mam zamiaru tego golema, brońcie Boże. O, i tu jest różowo, i tu jest... Jest! Mam mój biom! Ej, tego też nie widziałam. Mam mój biom, który tak bardzo chciałam. Mam... O Jezus, wilk. No i umieram. Co to za duży slime? Wow. Ej, weźcie się ten. Wszyscy ode mnie odwalcie. No właśnie. Jak widzicie, to jest strasznie. O, i duże oko nawet przyleciało i to fajne oko, jak właśnie się zbije do połowy, to jest nasz jak pierwszy boss, że zmienia się. Jest strasznie. Ja po prostu... Ja tego nie przeżyję. Poczekajcie, ja muszę sprawdzić, co ja mam. Ja mam jeszcze... Dobra, beznadziejny sprzęt. Tutaj sobie już przetopiliśmy koper, koper. Czekajcie, bo ja ostatnio byłam na wyprawie przecież. Gdzie ja to położyłam? Tu są rzeczy. Hardmode jest. 31. Mówiliście mi, żebym była wojownikiem, bo wojownik jest łatwy i ma dużo obrony, więc nie będę tak często ginąć. Tylko że tak, wojownik odpada. Wojownik odpada, bo jest nudny. To to mamy.
A, pickaxe. Pickaxe chyba mamy, tak? Tak, mamy pickaxe. I właśnie mówiliście, że speed, że mam nie ulepszać, bo to tylko dodaje speed machania, to nie dodaje... No jakoś to mówicie, że to właśnie mi chodzi o ten speed, żeby to szybciej machało, bo nie wiem, czy wiecie, ale to po prostu tak wolno macha bez ulepszenia, że fajnie, bo ja wiem, bo te klocki się zbijają na raz przy tym pickaxie, to jest niesamowite, ale on tak zawsze wolno się machał, że dobra. Tak, z tego robimy zbroję, hełm, damage, range. Czy ja mam być magiem? Jak ja będę magiem, to ja będę ginąć jak mucha. Wiecie co? Nigdy nie byłam takim rangerem. Może... Aha, tutaj ogólnie daje nam... Ogólnie, czyli klatę i coś tam... Aha, to dobra. Wiecie co? Może pójdziemy sobie tutaj pod ziemię. O, tu mam dwa, tu mogę nawet jeden jeszcze zbić. Teraz kwestia tego, że właśnie ja nie wiem... Jezu, jakie to jest krótkie. Czemu ja tego nie odłożyłam? I teraz tak, mamy 28. Jak ja to zmienię? 29. No to może być. Jak ja wyglądam? Jak śmiesznie. Jak to fajnie szybko bije. Dobra. Chcę zobaczyć. Koper, no właśnie. Tu jest kwestia tego, że ja nie rozróżniam. O, patrzcie, ja to chyba umarłam kiedyś. A to? No i świetnie, wylałam wodę. Tu też umarłam kiedyś. A to chyba nie ja. To chyba Stalker tu umarł. <laughs> A, o, tam jest coś niebieskiego. Tylko z tego co wiem, to chyba... Ojej, różowe. Co to? Oraklum, dobra. Mówiliście mi, że mam czegoś nie robić, ale kurczę, już zapomniałam. No i wszystkie pochodnie! Nawet wy sobie nie wyobrażacie, ile ja spędziłam czasu, ile razy przy spadaniu w dół musiałam te pochodnie stawiać, bo właśnie w taki głupi sposób sobie je niszczę. Że przez przypadek coś usunę i wylewa mi się woda i usuwa mi się wszystko, dobra. Trochę kopru też przy okazji nazbieramy, bo jak wiecie, ja nie wiem. Tam na dole, nie, tam są pająki, tam nie ma na pewno nic ciekawego. Tu postawimy pochodnie. Cześć Slime, ty się fajnie śmiejesz. Tutaj nic nie ma, dobra. Oj, oj, oj. Ej, ten pająk jest jakiś dziwny. To jest hardmodowy pająk? Ciekawe. Nie mówcie mi, że te wszystkie pająki stąd się teraz zamieniły w hardmodowe.
Do widzenia. Tam jest, ale tam jest dużo pająków. No i teraz jest dupa, bo jest ciemno. Tutaj widzę różowe. Musimy pozwiedzać, musimy sobie powydobywać te rzeczy, bo bez tego to ani rusz. Nie wiem, które to jest oraklum, czy jest to drugie, czy trzecie, ale bodajże chyba tego trzeciego nie wydobędę, jeżeli nie zrobię z tego drugiego. Czego? Pikaksa. Więc chyba to musi być to drugie, to oraklum. Co to było? To jest pewnie koper, znając moje szczęście. Tak. Ale to nie jest koper. Nie powiecie mi, że to jest koper. Ja już widzę różnicę, to jest ciemniejsze. Dobra. Postaram się... Idź mi stąd. Ty też się odsuń, moja zła piranio. A ile tu kasy, co? Dobra, ja myślę, że Wow! Myślę, że pickaxe. Inny ten... To... Tak, to jest... Ja myślę, że można sobie... O Jezu, co się dzieje? O, dobra. Dobra, i widzicie, super, kilof sprawuje się tak, jak chciałam, szybko macha, bo wcześniej to on by tak... 12% to niby nie jest dużo, ale zawsze coś, bo inaczej to te kilofy strasznie wolno machają. To jest genialne, co ja teraz robię. <laughs> Dobra. Tu jeszcze. Czytam. Właśnie wiecie co, ja mam przyzwyczajenie tak, że teraz a przecież taki nietoperz to mnie nie zabije, a właśnie zapominam o tym, że ten nietoperz tam jest już hard modowy. I też mówiliście, że mogę używać kontrola. Ja wiem, ja go czasami używam właśnie, jak kopię jakieś tunele czy coś. On jest przydatny, jak się ma jakiś cel, że tak powiem, że się chce wykopać coś pod danym kątem, ale takie wykopywanie go na przykład tutaj, to nie ma sensu, bo widzicie, on to sobie kopie gdzie chce i byśmy musieli wykopać jeszcze strasznie dużo czegoś poza tym niż chcemy, o tak jak tutaj i to trzeba tak mieszać. Nie. Ja wolę sama na razie łapką sobie kopać. No wyłącz się. Silt, silt, silt. A my mamy chyba tą maszynkę, co? Co nam... Jeszcze nie jestem pewna. Tutaj coś jest? Tutaj już jest nasz ten, dobra. Tutaj się zatrzymamy i tutaj na razie nic nie ma. No ja do piekła to nie będę spadała, halo. Spójrzmy na mapę. O, może tu? Tylko że tu jest zimowy biom znowu.
Nie, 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 nie. Uciekaj. Nie zabijaj mnie. Nie zabijaj mnie. To jest żelazo, to ja tego nie chcę. Ciebie też nie chcę bić, bo ty tutaj do mnie strzelasz i... Żółw! On jest właśnie, jak się kręci, to jest niedobry, ale tak poza tym to z niego może podobno jakaś fajna zbroja wypaść. Tylko że te żółwie się spotyka w innych miejscach. On jest podobno mocny. O, coś z ciebie wypadło? Nic z ciebie nie wypadło. To jest koper. Tu. O Jezu. Ja sama włażę w te moby. Tylko że wiecie co, teraz tak, wojownik. Mówiliście, że mogę być też wojownikiem. Wiecie, jest duży problem, bo bossy się strasznie ciężko bije jako wojownicy, ponieważ to jest już coś właśnie, czego nie... I to też jest różowe, cholera. Wojownikiem się strasznie ciężko bije bossy, bo jak wiecie, bossy się bije z dystansu, tak? No, a ja mając jednak... Nie chcę. <laughs> Ja nie umiem tych mobów bić. Już ja naprawdę najbezpieczniejszy był dla mnie wojownik, chociaż czy to wojownik, czy nie wojownik, ja i tak będę ginąć. Tu mamy palladium jeszcze. Czy jak? Palladium, dobrze mówię, się chyba nauczyłam. Nie, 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 nie. Dobra. No patrzcie, nawet mamy tego. Ametysta. Zestrzelaj tam, głupku. A! Zamroził mnie! No chodź, bo ja zaraz umrę. O, patrzcie, następny żółw. Muszę do niego tam iść. Tylko muszę jakąś nazwę? Zamrożony, mrożony, mroźny. <laughs> Dobra, no złaź. Nie stawiaj tych, tylko złaź. Teraz możesz postawić. Dobra, ten nie żyje. Tam mamy żółwia, uzbrojonego wikinga. O! Żółw, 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 chodź, chodź, chodź. Chodź jeszcze raz, jeszcze raz przyleć. Trochę ci to nie wyszło. Czy mamy bomby przy sobie? Nie. Ej, zapomniałam. Chodź tu. Jezu. Jeszcze jak to bym wyrzuciła, to w ogóle by była masakra. <laughs> Mam strasznie słabe potki, wiecie? Patrzcie, jak się... Dobra, kamikadze? Tylko niech żółw przestanie.
O, tylko żeby żółw się nie zaczął kręcić. Dziękuję. Huch, coś nam wypadło, coś nam wypadło. A co to? A nie, to jest nasza stara zbroja, no tak. Nie, nic tam nie wpadło. A tu mam jeszcze... Patrzcie, następny. One w ogóle nie mają tego, odrzutu praktycznie. Włażą we mnie jak nienormalne. Dobra, idziemy dalej. To może sobie zbierzemy, bo to będziemy mogli później przerobić. Chyba nie wiem, z tej maszynki już na hardmodzie lecą hardmodowe te? Przypadkiem? Nie wiecie? Ja nie wiem. <laughs> To jest koper, ale jeszcze sprawdzę tak. O, chrobak. Dobra, dzięki. Pieniążki utknęły. O, są. O, ametyst. Przekopiemy się do przodu. To jest koper, dobra. Tam, o, patrzcie, to jaka fajna jaskinia, to akurat się ten... W sumie tutaj właśnie można używać tego. Kontrola. O, w takim momencie właśnie, ale w żadnym innym. Tu jest koper. To jest koper, tak, ale tam nie ma kopra, widzę. Znaczy, to nie jest koper tam dalej. No kurczę, już jest lawa. Ja nie chciałam tak daleko zejść, bo tutaj pewnie zaraz będą jakieś kosmiczne potwory, których w ogóle... Z którymi nie mam szans. O, na przykład, nie no, to nie jest kosmiczny potwór, ale mój im się z tym rozprawi. O, dobra. Co tam się dzieje? Chodź tu. No i leci woda i pewnie jak A nie, dobra. To jest koper. Tam nic nie widać, żeby było coś fajnego. Tutaj. To jest chyba też koper. W piekle są fajnie, bo te moby się same głupie spalają. O, ten jest niefajny. Aj. Dziękuję. Tutaj to nie jest nic. To jest chyba to, czego jeszcze nie możemy wydobyć, prawda? No i patrzcie, spadły. <laughs> Ja nie chciałam, żeby one spadły, ale... Mapa. A nie, to jest oraklum, no to możemy to sobie wydobyć, prawda? Tylko ja muszę to sobie zrobić tak, żeby mi tutaj lawa nic nie zrobiła. Czy mnie tu nie było w ogóle? Że tu są jeszcze te dzbanki? Teraz musimy to zrobić jakoś...
Mhm. O, dobra, możemy to wydobyć. Super, to jest ta druga ruda. Tylko żeby teraz nie przekopać się tak, żeby lawa na nas nie wyleciała. Jestem ciekawa, co będę mogła zrobić z tej, jak jeszcze lepszą... No wiadomo, że będę mogła zrobić lepszą zbroję, tylko kwestia tego, żeby nie zmarnować tutaj tych surowców, bo ja wiem, że ich jest dużo na mapie, ale ja nie chcę tracić czasu na wydobywanie ich, dlatego, wiecie, będę musiała je oszczędzać. Jeszcze chyba ten klocek mogę. I ten. I te dwa zostawię, już nie będę pazerna. Ale patrzcie, to ja wiem, że to jest żelazo, ale tam u góry jest. Aha, i to jest... Ja, czekajcie, tylko zobaczę, co to jest. Adamantit, okej. Tylko chciałam zobaczyć, jak to się nazywa. Chodź. Ty. Jezus, jak one biją! Ja mam za słabe potki przede wszystkim, tylko że nie pamiętam, co jest potrzebne do tych lepszych. Lecimy. Ej, tu jest skrzynka. Nie, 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 nie. Ej, nie mogę... Poczekajcie, bo pogubiłam klawisze. Dobra. Co tu robi skrzynka? Wow. Że ja jej nie zauważyłam wcześniej? Ciekawe, ciekawe. No właśnie, bo ja zaraz tutaj umrę. Czy to jest też... Tak. To jest też ten różowy. <clears throat> Czy ja nie przypadkiem nie zeszłam za nisko, kochani? Czy ja nie zeszłam za nisko, bo tutaj mnie zaraz coś zeżre. To jest platyna. Tam jest znowu chyba to różowe. Muszę tędy. Jakiś, nie wiem, wydaje mi się, że skąd tu się to porobiło. Koper? Serio? Ja myślałam, że to jest ten. No nieważne. Dobra, ty tam sobie umarłeś, to sobie umieraj. Aha, bo to jest, patrzcie, różowo tu. Nie, tak nie mogę, muszę tak odejść. Jeny, wiecie co, normalnie czasami mi się chata zatrzęsie, mam schizy. <laughs> Ech, dobra. To jest koper. Pozwiedzane, tam już się dzieją te. O, tu jest taki ten. Tu już fajna melodyjka leci. I tu już jest materiał, którego... Koper. O, świetnie. Doszłam do piekła. No patrzcie, no. Wypchaj się. Nie da mi żyć. Ja chcę ten palladium. Dużo tego tutaj. To można to wydobyć, tylko ten... To mi bardzo przeszkadza, to co do nas strzela tutaj. O, to tak to zrobię. Będę się broniła jednocześnie. O. O, do widzenia. Do widzenia. Tylko, no, żebym teraz znowu... Idź sobie. Ty też sobie idź. A, wiedziałam. Dobra. Uciekam do domu, bo ja widzę, że ja już nie mam miejsca w ekwipunku. Właśnie. Ha, przeżyliśmy, przeżyliśmy. Cudem. <laughs> Hard mode. Tutaj na razie włożymy to. Może usegregujemy, co? Quick stack. Quick stack. Czemu ty tego nie otwierasz? Tutaj mam pierdoły. Tu mam hard modowe, zaraz się przerobi. Może pieniążki odłóż. Ile mamy pieniążków? 63, normalnie jesteśmy bogaci. Tu mam jakieś pierdoły. Tutaj też możesz quick stacka zrobić. W sumie ten obelisk też tu możesz włożyć. To też tu możesz włożyć. Też jest dla mnie różne. Tu mam burdel. O właśnie. Tak, jeszcze proponowaliście, żebym zrobiła bodajże... O, tu mam te. Żebym zrobiła bodajże jakiś łuk. Aha, i te skrzydła. O, już pamiętam. U mnie ciężko z pamięcią. A masz, ubierz się. <laughs> Idziemy przetopić.
Tyk, tyk, tyk. Jest to. 43, nie jest tak źle. Ile tego mamy? 20 tylko. Możemy zrobić... Wow! I to chyba będzie nam potrzebne, co? Możemy zrobić drilla. Fast speed. Fast speed. No nie, ale nie będę teraz marnowała, bo już mam ten. Ja co bym chciała, no to chyba to będzie nam potrzebne. I teraz i to proszę zbić i to postawić. No i już mam za mało tych sztabek chyba, co? Żeby cokolwiek innego zrobić. Jedynie mogłabym zrobić sobie spodnie. Tak. Te bym też mogła zdjąć, bo pomarańczowy jest fajny. Co to jest? Ninja Pants, ok. Czy mamy tutaj strój ninja? Tutaj chyba, ale on chyba ma spodnie, co? Tak. To ty załóż spodnie. Ty załóż te. Ale mam bary w tym, jeny, ja muszę zmienić kamizelkę. <laughs> Jeszcze wybierzemy sobie teraz hełm. A czemu nie mogę? Halo? Za mało? Ja to odłożyłam. Serio? Hełm. I teraz tak, tu możemy sobie zrobić, to jest piła. To 36, 20. Uhuhu. Do strzelania. I byśmy sobie wzięli wtedy ten do range'a. Ja bym tak na dystans brała się z potworkami, tylko że wtedy te... A spróbujemy, a co? Ja chcę taki. Ile mam defensa? 26 tylko? To miało 8. To 5. Jaki bezsens? A jaki tam? Set bonus to jest, że życie nam się regeneruje. Jak to wygląda? <laughs> Taki łucznik w sumie. Może zdejmiemy te narożniki, te rogi, bo już w sumie jest po świętach. Gdzie jest hełm? Tutaj. Później będę musiała dorobić tutaj i po tych kukiełek. Tutaj pięterko się dorobi. Na razie wszystko odłożymy. Pistolet idzie do sprzedania. Te to w ogóle idą do... Tutaj. Ja chcę te. Chociaż te też są trochę cienkie, no ale... Dobrze. Czy coś jeszcze możemy zrobić z tego? Patrzcie, jeszcze możemy robić... Aha, i miałam ten. Ten do strzelania, tak? Dobra. O, nawet fajnie się wylosowało. O, właśnie, tu się jakieś losują? Nie. Miałam sobie to poprzerabiać na defense. Może kiedyś. Czyli nie wiem, czy na defense. Ewentualnie teraz, jak jesteśmy rangerem, no to już defense, nie wiem, jak wy myślicie. Nie no, tego nie będę robiła. Tu hardmode odkładamy.
Ślicznie. I teraz z tego więcej muszę uzbierać i z tego zrobić sobie kilof. Tak. Ale to wszystko w swoim czasie. To myślę, że mogę na razie odłożyć, bo to jest dosyć fajne. A wyrzuć to. A co? Dirt też wyrzuć. To też wyrzuć. To też wyrzuć. Czemu to jest ten? Tego nie ma tutaj. O. I. Chociaż wiecie co? Mamy dużo kasy, to może ja przy was. Albo mi powiedzcie, o, i wtedy ja to zrobię. Wiem, że mam niestety tylko ten Warrior. Może mi się uda kiedyś wydropić ten, może tam pójdę jeszcze sianę sobie pozabijać. Powiedzcie mi, na co mam poprzerabiać, czy na defa, czy na coś innego te itemki. A ja na razie się powstrzymam z tymi pieniążkami, z tym wszystkim i nie będę przerabiała, bo można coś innego powinnam, tylko jeszcze to sobie sprzedam. I to. I te. To zostawię, bo coś tam wspominaliście właśnie, żeby to mieć. To załóż tutaj, będziesz w płetwach chodzić. <laughs> Okej, ja myślę, że na tyle wystarczy. Ciekawi mnie bardzo ten świat. Myślę, że odcinki będą się często pojawiały i ogólnie przepraszam Was, że odcinki się ogólnie rzadko teraz pojawiają, ale no wiecie. Jak to mówi mój znajomy, niektórych spraw nie da się przeskoczyć. Także dzięki za uwagę, mam nadzieję, że Wam się podobało. Ja się już nie mogę doczekać dalszych części, dalszego zwiedzenia naszej mapy i do następnego.